Hejka Pushiny, witam na kanale Pusheen Girl! Wiem, 13, ja dalej w piżamie, ale mamy midterm break, więc mogę sobie cały dzień chodzić w piżamie. Co nie, Blue? To jest mój ulubiony dzień w roku. Jest Halloween, happy Halloween everybody! Dzisiaj tak dużo się będzie działo, będę się przebierała za charakteryzację na Halloween. Dzisiaj też wybiorę zwycięzcę i pokażę wam, co wam kupiłam! No, muszę to jeszcze kupić, bo jedziemy dzisiaj do bruncha, ale dobra. Dzisiaj będzie bardzo intensywny i fajny dzień. Ten odgłos to jest Blue i Lily, bo się bawią. Co wy tam robicie? Miau, miau. <laughs> Pamiętacie, jak otworzyłam paczkę, której miałam nie otwierać? Niestety były konsekwencje, o których wam powiem później, ale teraz pokażę wam, co było w torebce Kids Around. Znam ten sklep, bo mam z niego kilka rzeczy. A teraz kupili mi w nim koszulkę! Tadam! Na początku myślałam różowe, ale później spróbowałam ją i mi się strasznie spodobała. Myślę, że ładnie wygląda. Jest bawełniana. Jak ciocia Aga po kilku dniach mi tą torbę pokazała i tą koszulkę, musiałam sprawdzić, czy będzie mnie gryzło, ale nie, bo to jest bawełna. No mam kilka rzeczy z bawełny, które mnie też gryzły. Ale dobra. <laughs> Jest wygodna, ma długi rękaw i tutaj jest napis Marc Jacobs. I kiedy ciocia Aga mi to pokazała, to ja powiedziałam, kto to jest Marc Jacobs? I ciocia Aga się zaczęła śmiać, ty nie wiesz, kto to Marc Jacobs jest? Więc fajny fakt, ja nie wiem, kto to jest Marc Jacobs. Kochani, jestem już gotowa. Jestem Junko! Dziękuję cioci Ago, że zrobiłaś mi makijaż.
Trochę grymasiła z ustami, ale
<laughs> A teraz Halloweenowy OOTD. Co Weronika nosi jako Junko? Mam kabaretki czarne, tylko że to nie są <laughs> kabaretki dla dzieci, to są kabaretki, tak, dla dorosłych, bo nie były żadnych dla dzieci i ja nie mam <laughs> żadnych czarnych.
dla dorosłych.
Miałam, ale się zepsuły, bo Blue się nimi bawił. <laughs> Tak.
Porozgrozły. Tak.
Mam czarną spódniczkę z butiku Szafeczka. Miała to być czerwona spódniczka, ale nie mogłam żadnej czerwonej spódniczki znaleźć, więc mam czarną i myślę, że to ładnie wygląda. Mam koszulę białą i koszulę czarną. Koszula Junko jest granatowa, ale nie mogłam żadnej granatowej znaleźć, więc mam czarną. Mam krawat i że Junko ma krawat w dwóch kolorach, mam czarno, biały krawat.
I najważniejsze, mam piękne różowe włosy, tak jak ma Junko, tylko że miałam z nimi troszeczkę problem, bo cały czas źle wkładałam górę włosów. Ale wreszcie wyglądam jak Junko, mam moje miśki, mam włosy, mam makijaż i mam blue. I jestem gotowa. Okej, wszystko już zrobione. Nagroda wybrana dla zwycięzcy konkursu Junko Enoshima. Zaprosiłam moją koleżankę do TGI Fridays i właśnie tutaj jesteśmy. Jak będzie się chciała pokazać, to ją wam pokażę, ale jak nie będzie chciała, to to szanuję. Ja już jestem w domu, jestem Weroniką, a nie Junko. Charakteryzacja jest już w pudełku, było bardzo fajnie. Zdjęłam rzęsy, dałam je do plastikowego woreczka i moja charakteryzacja będzie czekała na kolejną imprezkę. W przyszłym roku też się przebiorę za Junko, ale jak już będę na tyle duża, to sobie zamówię ten jej prawdziwy outfit. Nie wiem, czy wiecie, jak ten prawdziwy outfit wygląda, ale tak właśnie wygląda. Co do spotkania z koleżanką, to wrażenie wam powiem później, bo są mieszane. A teraz pokażę wam, co ja sobie kupiłam oraz pokażę wam nagrodę dla osoby, która odpowiedziała prawidłowo, że się przebrałam za Junko Enoshima. Ja najpierw pokażę wam swoje rzeczy, a później wam pokażę nagrodę. Nie wiem, czy wy tak macie, ale mi strasznie giną gumki do włosów. Ostatnio kupiłam ich bardzo dużo. Wiecie, ile mi zostało? Jedna! Dlatego w Bootsie kupiłam sobie Invisibobble. Zanim będziecie pisać, o Weronika to VSCO Girl. Nie, ja lubiłam nosić scrunchies, zanim ten cały trend z VSCO Girl się zaczął, więc błagam was, nie nazywajcie mnie VSCO Girl. Blue, co ty robisz? Co się ładujesz do tej torby? Chcesz być niespodzianką dla jednego z was? Kto by chciał dostać Blue? Napiszcie w społeczności. Lily zostaje dla mnie.
Więc to jest pierwsza rzecz, którą sobie wybrałam. Jest w kolorze brudnym różowym. I jeszcze jeden zestaw gumek, taki sam kolor. Invisibubble The Traceless Hair Ring. To są takie sprężynki, które jak się nakładają na włosy, to się rozciągają. Jak się już całkiem rozciągną i chcecie, żeby wróciły do swojego kształtu, to wrzucacie je do kubka z gorącą wodą. I wtedy się one kurczą i wyglądają właśnie tak. Pamiętam ostatnim razem, kiedy miałam właśnie taką gumkę, to Blue mi ją zgryzł. A później patrzył na Lili, ja mu powiedziałam: Blue, Lili tego nie zrobiła. <laughs> Mimo że ma już rok, on się w ogóle nie zmienił. No jest troszeczkę większy, ale dalej jest takim samym łobuzem, jak był na początku, tak? Demonie tasmański! Demonie tasmański! Wiecie, że kocham Minnie i Mickey i Disneyland i wszystko, co jest z Minnie i Mickey. Ciuchy. Ja mam bardzo dużo ciuchów z Minnie i Mickey. Pluszaki. O, widzicie? Tam jest Minnie. Potrzebuję jeszcze Mickey. Ale na razie mam samą Minnie. Wiecie co? Ostatnio gdzieś też widziałam onesie. Tylko nie pamiętam, czy to był onesie Minnie czy Mickey, bo nie pisało. W Zarze znalazłam coś tak super słodkiego, że musiałam to sobie kupić. Materiał od środka jest bardzo milutki. To już moja trzecia rzecz z kolekcji Minnie i Mickey z Zary. Tada! I zobaczcie, z tyłu jest napisane Mickey i tutaj jest podpisane Mickey Mouse. Bluza jest w kolorze musztardowym, bo ostatnio ten kolor jest wszędzie. I koszula jest biała. Teraz robi się coraz zimniej w Irlandii, więc bluza koszula będzie jak znalazł. A teraz pokażę Wam ostatnią rzecz, którą sobie kupiłam. Tada! Wild Cherry Pepsi Lip Balm. I czekajcie, otworzę to i Wam pokażę. To jest balsam do ust, który smakuje i wygląda jak Pepsi. I wy wiecie, że ja mam mopsę, wszystko co jest małe. Ja to kocham. Patrzcie, jakie to jest małe. No nieźle, kupiłam lip balm i nie wiem, jak go otworzyć. A nie, nie będę próbowała. Już raz złamałam <laughs> zęba, nie będę znowu próbowała. Otworzę to później. <laughs> Zapytam się wujka Dominika, czy mi pomoże. On jest mocny. Za chwilkę napiszę wiadomość do osoby, którą wybrałam. Ta osoba dostanie ode mnie balsam do ust. To jest Jelly Belly Cotton Candy, czyli smakuje jak wata cukrowa i to jest Tinted Lip Balm, czyli jest różowa. Na pewno bardzo prosto to otworzysz, bo jest wykręcany. I tyle, nie żartuję. <laughs> I druga rzecz, do której będziesz mogła włożyć swój balsam do ust, to Kosmetyczka z Mickey Minnie. Wiecie co, ja chyba sobie też taką kupię, bo oryginalnie ona miała być dla mnie. Ale później pomyślałam, kupię sobie następnym razem, bo w Primarku ostatnio jest tak dużo rzeczy z Mickey i Minnie. Najpierw Harry Potter, teraz Mickey i Minnie. Co będzie kolejne? Z tej serii, co jest kosmetyczka, mam plecak, więc wrzucam balsam do ust do kosmetyczki i czekam na twój adres. A jeżeli dostałeś ode mnie wiadomość, to się ze mną skontaktuj. To dobra, to wracamy do dzisiejszego spotkania. Moja koleżanka się nie pokazała, bo nie wyszedł jej halloweenowy makijaż i ona była clown. Ale muszę wam powiedzieć, że to nie jest taki sam kontakt jak wcześniej. Jak ona chodziła do mojej szkoły, to my mogliśmy ze sobą pisać, rozmawiać non-stop. Ona wczoraj siedziała na telefonie, pisała z swoimi nowymi koleżankami i ta rozmowa się nie kleiła tak jak dawniej. Więc nie wiem, co z naszą przyjaźnią, czy dalej będziemy koleżankami, czy po prostu przestaniemy ze sobą rozmawiać. Bo z wczorajszym spotkaniem jestem troszeczkę rozczarowana. No, nie mówię, że jej nie lubię, jest bardzo fajna, bardzo śmieszna, ale to nie ta sama osoba, co dawniej. Albo po prostu miała zły humor, bo jej make-up nie wyszedł. Ale jestem bardzo rozczarowana, że ona pisała swoimi nowymi koleżankami i ze mną nie rozmawiała. Przecież ona z nimi chodzi do szkoły, by mogła z nimi wtedy rozmawiać, a my przez kilka miesięcy się nie widziałyśmy. No coś tam razem rozmawiamy ze sobą, ale ona ma tam strasznie dużo zadania domowego. I widzicie, przez rozłąkę można stracić przyjaciółkę. To ja teraz zmykam do iPada, wybiorę zwycięzcę i zobaczymy się w kolejnym filmie Pushiny. Pa! A może chcecie, żebym ja wam rozdawała czasem rzeczy, ale najpierw zagadka, później odpowiedź. Ja wybieram zwycięzcę i wysyłam prezent. Zostawcie dużo kciuków w górę. Jak będzie ich mało, to nie będzie prezentów. Ha! <laughs>